My już dojechałyśmy, od razu Wam nagram, jak wygląda nasz pokój. No pięknie tutaj wszystko jest przygotowane. Tego się akurat nie spodziewałyśmy. Pokażę Wam, jaki mamy fajny widok za oknem i od razu zostawiam link do hotelu, bo wiem, że na pewno będą pytania. Dzisiaj mamy akurat jeszcze taki spokojny dzień, właśnie sobie wykładamy nasze rzeczy z torby, zaraz pójdziemy coś zjeść i pokręcimy się tutaj w okolicy. Na jutro już całkiem inne plany. Spakowałyśmy sobie chyba za grube rzeczy, <laughs> mimo wszystko, to jest ponad 30 stopni. Przyjechałyśmy z biurem podróży wakacje.pl, więc też zostawiam Wam tutaj link do oferty. Ja już nie wiem, które to moje wakacje z wakacje.pl. Nie wiem, z piąte, szóste, siódme. Czasami z mężem i z dzieciakami, a czasami tak jak teraz, babski wypad też potrzebny. Dobra, my lecimy szukać jakiegoś dobrego jedzonka. Ciekawa jestem, w ogóle nie sprawdziłam sobie, co tutaj na Malcie jest takim popularnym daniem, więc zobaczymy. Dajcie znać, kto z Was był tutaj już i ma jakieś może fajne wskazówki, co warto zjeść, zobaczyć, przywieźć, cokolwiek o Malcie. Wstałyśmy o 7, nawet że na wakacjach, ale jesteśmy na 9 umówione z przewodniczką na zwiedzanie, więc szybko lecimy na śniadanko i będę wrzucać pewnie coś. Mamy tutaj z Asią dużo różnych pięknych rzeczy do pokazania z Wezji. W ogóle się zgadałyśmy przed chwilą, ja mówię, ale masz fajną truskawkę. I ona też jest z Wezji. Jest bardzo dużo właśnie fajnych breloków teraz. W ogóle mi się wydaje, że taki nowy trend od jakiegoś czasu. Ja sobie zamówiłam takie z pieskami. Akurat tutaj ich nie zabrałam, ale Asi truskawka jak najbardziej pasuje do naszego babskiego jeszcze letniego wypadu. Z nowości, co Wam mogę jeszcze pokazać? Na stronie Wezji są przepiękne chusty jedwabne. To jest w 100% jedwab. Piękny jest ten wzór. Oczywiście nie do tej wzorzystej koszuli, ale wyobraźcie sobie to do czegoś białego, szarego, niebieskiego. No piękne. Albo właśnie tak przewiązać tutaj sobie przez torebeczkę. Oczywiście z Wezji zabrałam też trochę biżuterii. Uwielbiam ich biżuterię. Patrzcie, jaki cudowny zestaw trzech bransoletek. Kolorowe, ale świetnie ze sobą wyglądają. Mam też kolczyki od nich. Zaraz Wam pokażę je Z bliska i sobie też je ubiorę. Już chyba dzisiaj będą mi towarzyszyć. Mam, słuchajcie, kod zniżkowy z kodem kwiaty 15. Jest 15% zniżki i to łączy się z kodem na stronie. No a biżuteria z Wezji, myślę, że naprawdę jest warta uwagi. Ona jest wykonana ze stali szlachetnej i pozłacana 14-karatowym złotem. Ja Wam zawsze mówię, że noszę ją, kąpię się w niej i nic nie czernieje, nic nie czernieje, nic się z nią kompletnie nie dzieje, a noszę od lat. I mam niektóre kolczyki, które naprawdę od lat są ze mną. Piękne są.